Are you ready? Let's get this party started.
Witajcie. Oto mały filmik z wczesnej wiosny, troszkę spóźniony. Tak jak mówiłem na poprzednim filmie, będzie ładnie trawka zasiana, jak widać sobie powoli wyrasta, więc robi się elegancko. Ale najwyższa pora wziąć się za nawóz. Jak widać, Renatka z Amazonką gotowa jest do pracy, więc najwyższa pora uruchomić sprzęt po zimowym śnie. No cóż, nie może zabraknąć naszego ciapotka, a z nim razem nasz identyfikującym się niczym dźwig cyklop. Sprzęt wiekowy, ale jak widać niezastąpiony. No, dawno nie jeździłem, ale postarałem się pamiętać o jego uruchomieniu, w jaki sposób to szło. Fajna zabawka. Pali od strzała, to jest najważniejsze. Jak widać, nasz cyklopek za chwilę zostanie rozruszany i będzie elegancko. No cóż, troszkę się nie mieszczę, ponieważ jest siedzenie przysunięte, ewentualnie mi się trochę nabrało. Jak widać, nasza zielona bestia w tle, na którą dalszej pracę czekamy dalej. Jak widać, Renacia powoli sobie śmiga, sieje ładnie nawóz. Szczerze przyznam, że zasięg jest naprawdę spory tego siewnika, bo zaraz kamerzysta lekko oberwie, może będzie słychać. Robi sprzęt robotę. Jak widać, nie potrzeba nam jakiejś mega technologii. Świetnie sobie radzimy tym, co jest. No cóż, jeśli chcecie więcej filmów, obserwujcie, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie.
Are you ready? Let's get this party started.
Witajcie. Oto mały filmik z wczesnej wiosny, troszkę spóźniony. Tak jak mówiłem na poprzednim filmie, będzie ładnie trawka zasiana, jak widać sobie powoli wyrasta, więc robi się elegancko. Ale najwyższa pora wziąć się za nawóz. Jak widać, Renatka z Amazonką gotowa jest do pracy, więc najwyższa pora uruchomić sprzęt po zimowym śnie. No cóż, nie może zabraknąć naszego ciapotka, a z nim razem nasz identyfikującym się niczym dźwig cyklop. Sprzęt wiekowy, ale jak widać niezastąpiony. No, dawno nie jeździłem, ale postarałem się pamiętać o jego uruchomieniu, w jaki sposób.